Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speed World. W dniu wczorajszym był taki szybciutki odcinek dotyczący bonusowego samochodu, który notabene ciągle nie jest dodany i ciągle jest tylko i wyłącznie za boosty, więc nie wiem, co i jak jest grane. W każdym razie siedzę właśnie w tym Porsche. No i dzisiaj będę chciał przejechać kilka wyścigów, ale będzie to zupełnie coś innego niż do tej pory. Do tej pory kręciłem się tutaj w tej okolicy, wybierałem wyścigi, bo w sumie tutaj był mój ulubiony Dover Street, jeden z moich ulubionych. Dlatego postanowiłem, że będę jeździł w innych również i spróbuję swoich sił, choćby nawet w tym Spade Street, czy tym Paradise Hotel, więc zobaczymy, jak to jest. Spróbuję je wszystkie przejechać, oczywiście nie w jednym odcinku. No to tak, bierzemy sobie Spade Street. Gdyby był jakiś problem ze znalezieniem zawodników, oczywiście będę przyspieszał albo przechodził do następnego. Zobaczymy w każdym razie, jak to będzie. No i jestem w poczekalni. Zobaczymy, co też tu za przeciwnik się pojawił. Jest to kolega w Koenigseggu CCXR Edition. No nick widzicie, wszystko tego, więc wiecie już, kto będzie moim przeciwnikiem. Zostało 5 sekund. No i jedziemy. Nie będzie łatwo, bo w sumie trasy za dobrze nie znam. Mój błąd polegał na tym, że przyzwyczaiłem się do jednej, dwóch, oczywiście dwóch tak można powiedzieć niemal idealnie. Z innymi mógłby być już problem. Oj, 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 jeszcze nie trafiłem. Uff. Dobrze, będę miał przynajmniej przewodnika przed sobą, bo wydaje się, że on zna tą trasę w odróżnieniu ode mnie. No i raczej też nie da mi tutaj szans większych na zwycięstwo. A i tam był skrót, no tak. No tak, czyli nawet za... Fuck! Nawet za przewodnikiem nie nadążam. No ale trudno. Trzeba się nauczyć wszystkich tras. Wtedy nie będzie żadnych problemów. Jeszcze nieraz właśnie ze skrótami mam problem, albo z takimi lokacjami, gdzie wydaje mi się, że jest jakiś skrót, a ja jadę na wprost coś jak przedtem, tylko że przedtem w ostatnim momencie się zorientowałem, nie było jednak czasu na reakcję. A na mapę znów nie zawsze jest czas patrzeć, chociaż teraz widzę. No i zresztą tą lokację znam bardzo dobrze.
A ktoś sobie odbierze łatwe zwycięstwo. No ale cóż. Muszą być i tacy jak ja. No świetnie, świetnie. Zostawił mnie daleko, daleko w tyle. Samochód ma również znacznie lepszy, no a o umiejętnościach na danej trasie również mogłem się teraz przekonać. Wykorzystałem jedną katapultę, zobaczymy. Wczoraj narzekałem na brak power-upów. Zobaczymy, czy dzisiaj mi się uda coś tutaj. Jedziemy od początku jeden. O, pięknie. Modyfikacja, szybki start. No dobra, no to nic, wychodzimy sobie, nie damy z sobą pomiatać. Przechodzimy sobie do następnego tutaj wyścigu Paradise Hotel. Dołączamy. Dobra, nie, nic, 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 nieważne. O proszę, nie trzeba było długo, długo czekać. Czy pojawi się ktoś w lobby? No proszę, jest. Mamy kolegę na 60. poziomie w Koenigseggu znów, tym razem w Agerze. Czyli dzisiaj nie mam łatwo. Niestety nikt mi nie chce ułatwić zadania. Jakiś Brazil, Samba, neony również o tym świadczące. No, czyli pojedynek kontynentalny. Zobaczymy, kto wyjdzie z niego górą. Mam nadzieję, że tym razem będę to ja. No i jedziemy. Teraz, żeby sobie trafić. Jep! Teraz nie trafił mój przeciwnik. Samochód ma bardzo dobry, więc raczej muszę tutaj uważać na wszystko. Tak, no i jak tu się mam skupić na drodze, kiedy ruch uliczny i wszystko mi tutaj nie pomaga. No tak, witamy w samochodówce. W końcu, kurna, tym się zajmujesz, człowieku. Chociaż po przygodzie z Hot Pursuit, ostatni odcinek, drugi odcinek Hot Pursuit naprawdę nauczył mnie wiele, jeżeli o to chodzi. O szlak. Widzę, że mój przeciwnik może nie do końca znać mapę. Również się zagubił. Tak w ogóle to jest tor, więc no, będę musiał powtórzyć jeszcze swoje dobre okrążenie, o ile takowe wykonam, bo mówić o dobrym okrążeniu, jak jeszcze go nie ukończyłem, to tak jak chwalić dzień przed zachodem słońca. Oj, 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 tam był skrót, tam był skrót, a ja się przed nim broniłem. Dobrze. Gdzież też mój przeciwnik jest?
Brazylijski kolega. Chyba że ktoś po prostu bardzo lubi Brazylię. W sumie też jakoś mam wielki sentyment do tego kraju, ze względu choćby nawet na piłkarzy, którzy stamtąd pochodzą. A w ogóle ta zabawa cała w Brazylii. Potrafią się bawić, no ale są również i ciemne strony tego kraju. Ale to już temat na inną pogadankę. Tymczasem jedziemy i jestem ciągle pierwszy. I raczej mi tutaj kolega nie zagraża, chyba że nagle, nie wiem, zostanę odłączony od internetu. Albo po prostu nie wiem, co się stanie. Jedziemy. Opa. Dobra. No i tutaj będzie zakręt w prawo, w lewo i ten skrót. Ten skrót, który przecież stosowałem. Teraz coś mi wypadło przedtem, że zapomniałem o nim. A czyżby się udało? Fajnie by było. W końcu odebrać złote karty, fuck! Złote karty i nagrody związane z nimi. Udało się. Udało się. Jestem bardzo szczęśliwy. No to zobaczmy, cóż nam też los tutaj przyniesie. Bierzemy drugą. Nitro, czyli w końcu dostałem nitro. No dobra, no to zawsze jest jakiś plus. Gra w zawodach i jeszcze pewnie chwilę będzie grał. 30 sekund ma na dojechanie do... czy 25, sorry, na dojechanie do mety. No to bierzemy sobie... No ale może zmienimy sobie jeszcze samochód, bo nie wydaje mi się, żeby do ucieczki. Do ucieczki mam jeden samochód, o którym dobrze wiecie, jest to Ford Mustang Boss z 12 roku. Proszę, jeszcze sobie samochód naprawimy, żeby nie było problemów z nim na przyszłość, żeby nie trzeba było specjalnie wchodzić. No i bierzemy sobie oczywiście Ford Mustang Boss. Piękny samochód. No i lecimy. A tam jeszcze obok tego jest klasóweczka klasy E, którą również sobie przejedziemy. Mam jeden samochód. Czy mam w ogóle samochód klasy E? To jest pytanie. Będę musiał sprawdzić, będę musiał sprawdzić. Wiem, że miałem kiedyś... Aha, no to jest w ogóle jeden gracz. Tak, bo to nie jest ucieczka, tylko pościg. No ale warto, nie? Pomęczymy się i tutaj trochę.
No tak, a czy ja mam samochód klasy E, to się zaraz przekonamy. Jeżeli nie, to jak nie teraz, to może kiedyś sobie taki fundnę, <laughs> bo są wszystkie za IGC, więc nie będzie tu problemu z mianowicie dostaniem takiego, zakupem. Jedynym problemem będzie miejsce w garażu, ale na to mam również sposób. <laughs> Sposób jak sposób, wiadomo. Za kasę wszystko rozwiążesz. 500 boostów i jazda dalej. Okej, czyli mamy otwarty świat, jak tu tutaj jest w ucieczce, pościgu. Trzeba sobie po prostu tylko z nimi radzić. Molochów mam 7, jakby ktoś nie widział. 60, sorry, 167 uników w ogóle. No i 103 te... Kurna, jak się to nazywało? No w każdym razie wiem, na czym to polega. Jeżeli już uciekniemy policji, o właśnie tak jak ten paseczek niebieski mi się ładował przed chwilą, to możemy sobie skorzystać. Jaki diabeł! No cholera jasna. Nic się nie stało. Oczywiście troszkę kiepska lokacja do tego, żeby uciec policji, bo jest tu więcej zakrętów, mało po prostu kryjówek, w których moglibyśmy się schować, ale przejedziemy sobie tutaj, o proszę, i skorzystamy z tego oto... No, fuck! Nie skorzystamy, jednak nie skorzystamy. No ale nic. Jedziemy w każdym razie dalej. Oj, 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 dobra. Aha, tam mamy jeden utrudniacz pościgu, z którego w tym momencie również nie mogę skorzystać, bo muszę nawrócić. No ale od czego jest ręczny? Chodź tu. Chodź, zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie. Ta-down. Ale nikogo i tak nie skrzywdziłem, więc mało efektywne. No dobra. To może tylko molocha mam trochę mało. Oczywiście ja tutaj największą uwagę zwracam na koszt zniszczeń, co oczywiście wiąże się z osiągnięciem. Oj, oj, oj. No i znów. O nie, trafiłem. Mam unik, więc w razie czego jak się będzie robiło za gorąco, po prostu z niego skorzystam. Unik bardzo przydatna rzecz. Tylko tyle, że trzeba czekać chwilę na jej odnowienie, co jest rzeczą jasną, bo tak to nigdy bym się nie dał złapać. Niestety nie mam żadnego napompowywania kół. Dobra, teraz prędkością spróbujemy. I fartem, bo widzę, że tego też posiadam. Niekiedy. Dobra, dobra, dobra. Ojojoj, Suwik, kochany Suwik, jak ja was uwielbiam. Jeszcze z nad wzniesienia tak wyjeżdżać po chamsku, naprawdę nieładnie, wstydźcie się.
Dobra, tutaj sobie gdzieś... Ajajaj, nie zdążyłem skorzystać z tej ucieczki. To jest natychmiastowa ucieczka chyba. O, tak. Proszę, dup. Dup nie działa! Tak, znów się coś... Nie wiem, czy... Na czym to polega, że nieraz po prostu mi nie działają power-upy. W ogóle klawiatura numeryczna, którą odpalam te power-upy, nie działa. Zresztą myszką też próbowałem przed chwilą również, czyli mam przewalone, bo nie mogę skorzystać nawet z opcji natychmiastowej uniku, o.
Be advised the party was last
I miałbym przerąbane, gdybym temu zaufał. Okej, ukończyłem. Jak widzicie, dość niski koszt zniszczeń, 34 tysiące to jest naprawdę pikuś.
green light to go ahead and set up
Zresztą tu gdzieś powinniście zauważyć osiągnięcie z tym związane. Uniknięte pościgi, trochę się w to bawiłem, jednak nadal to nie jest dużo. Ominięte blokady 5, tu mamy wszystkie oczywiście informacje do tych... O, zniszczenia. Trochę już tych zniszczeń zrobiłem, jak widzicie 5 milionów coś. Ciągle nie jest to dużo. Natychmiastowa ucieczka, ok, czyli mamy kolejne power-upy związane z ucieczką. I przechodzimy sobie teraz do garażu. Wydaje mi się, że nie mam samochodu klasy E. Nie mam chyba. Zaraz się przekonamy. Zmienić samochód. I weźmiemy sobie klasę E. No i nie mam niestety żadnego samochodu. Jak widzicie, tutaj pojawiła nam się Silvia, ale to jest oczywiście niezwiązane z tą klasą. Tak, jeszcze przy okazji tutaj zmiany, takie naklejeczki dostałem fajne sponsorów. No i tyle, taki samochodzik po prostu. Okej, no to skoro nie mamy możliwości jazdy właśnie w klasówce E, no to sobie weźmiemy Murcielago. Nie, nie będzie klasówki. Po prostu przejedziemy sobie kolejny wyścig z tej mapy. A E, jak już mówiłem, następnym razem sobie cykniemy. No ale tu również mamy E, czyli będziemy mieli dwie rzeczy do klasy E. Ucieczka drużynowa. No to nic, no to nic. W takim razie może sobie jeszcze tutaj sykniemy Downtown Challenge. Zobaczymy, czy w ogóle będzie ktoś chętny na jazdę na tej trasie. Moje Lamborghini, które powinno być troszkę niżej w hierarchii u mnie niż Porsche, jest wyżej. Nie wiem, sentyment, po prostu świetnie mi się nim jeździ. Porsche nie narzekam, ale wybieram po prostu włoski super samochód. No dobra. Czy się pojawi jakiś przeciwnik, czy trzeba będzie znów czekać, błagać i tego typu rzeczy. Nikt nie jest chętny na takie piękne dwa okrążonka na tym torze, naprawdę. No nie wierzę, nie wierzę.
No nic, no to nikt nie jest chętny, no to ja sobie przyspieszę tutaj magicznie i sam znajdę tych przeciwników. Okej, jestem z powrotem, znalazłem przeciwnika. Przeciwnikiem będzie jeden z moich widzów, którego mam w znajomych, Koles1984, więc zobaczymy, jak sobie poradzę przeciwko niemu i jednocześnie oczywiście trasę sobie sprawdzę. Zobaczymy. Aha, cóż to za samochód mam, bo nie zdążyłem, oczywiście Murcielago. Więc bratobójczy pojedynek. Ajajaj, ma dłuższy, doskonały start. Tu dla niego na pewno plus. Zobaczymy, jak dalej będzie. Okej, czyli trasa jest dość znana, bo to jest ta trasa, na której już trochę spędziłem czasu. Z pewnością tutaj żadnych nowości nie ma. Żadnej nowości nie ma, jeżeli chodzi o trasę oczywiście. No ale okej, dwa okrążonka mamy. I przy okazji jeszcze wpadł taki pojedynek z widzem, więc urozmaicenie. Ajajajajajaj, to nie było ładne, to nie było ładne i to w ogóle mi się nie podobało. Tak, no przynajmniej mogę być jednego pewien. Wygra Lamborghini. To jest jasna sprawa. Dobra. Ja się staram nie korzystać teraz z power-upów. Może dodam jedno okrążenie, gdy będę przegrywał. Bo mam 204. Ajajajaj, wziąłem to nieładnie. Tak, no oczywiście to jest ta najbardziej znana wszystkim trasa, na której tutaj się nieraz już ścigałem. I nie wiem, czy nawet z kimś nie zrobiłem materiału wspólnego na tej trasie. Bardzo fajna trasa ogólnie. Dobra. Ogólnie ciężko znaleźć było przeciwnika, jeżeli chodzi o tą trasę. Czekałem dość długo. Dobrze, że mi się tutaj... Bo ja zawsze podczas nagrywania mam czat wyłączony, oczywista sprawa i w ogóle gdy zapomnę nieraz włączyć, także nawet jak co niektórzy piszą, to nie widzę tego, wybaczcie mi, ale nieraz zapominam po prostu o tym. Dlatego dobrze, że włączyłem, to przynajmniej mam okazję tutaj spróbować swoich sił na tej trasie jeszcze.
Ajajaj. Dobra. Kawałek za mną jest mój przeciwnik. Może się tam o tą ramę zatrzymał, bo tam mogłem to zburzyć, już nie pamiętam zresztą. Dlatego o innej opcji nie widzę, chyba że ruch uliczny. Właśnie ruch uliczny. Właśnie mój ukochany ruch uliczny, który tak uwielbiam. No i uda się chyba. Chyba już nawet nie można właśnie, nie można było dodać okrążenia, choćby nawet chciał dodać. No i fajnie. Fajnie. Tablica rejestracyjna QQ, QQQ, motherfucker. Także ten. Dobra, no to może jeszcze zobaczymy jeden sobie wyścig sykniemy właśnie tutaj North Road. To jest również tor. No i to będzie chyba ostatni taki wyścig. Oczywiście znów prywatny wyścig, znów z moim widzem, z moim znajomym, jeżeli chodzi o Worda. No i zobaczymy tym razem. No a tak w ogóle, no to teraz zauważyłem, że on ma zwykłe Murcielago. Ja mam Roadstera, bo nie zdążyłem przedtem rzucić okiem dokładnie. Okej. No, jazda, jazda, zobaczymy tutaj, jak to wyjdzie. Cóż to za trasa będzie? Oczywiście znów znane rejony. I nie trafiłem. Nie trafiłem. O, shit. No to trzeba będzie to teraz nadrobić na pewno. Jakby inaczej. No, oj, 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 dobra. Wjeżdżamy! Uhuhuhuhu. W przystanek, powiadasz. Łeb, w łeb, w łeb, w łeb, ja cię pierdzielę. Żeby on mnie tutaj nie załatwił teraz. O, dobra. Obawiałem się, że mnie po prostu zepchnie w ten mur. Można i tak sobie radzić. No tak, tutaj na tej trasie było to wyzwanie Supry, gdzie trzeba było wykręcić najlepszy czas Toyotą. Tyle się ostarałem, tyle się ostarałem, a byłem chyba 18 na liście. Albo 20 któryś, ale wiem, że właśnie gdzieś w okolicach 20 się utrzymywałem. Utrzymałem. A jednak trzeba było się zmieścić w pierwszej dziesiątce, więc no niestety słyszę wściekłe Murcielago za mną. Żąda krwi. To nic, jedziemy, jedziemy.
No i ciśniemy teraz tutaj. Oczywiście tu już mam pewne schematy wyrobione. Jeżeli chodzi o te zakręty, wcześniej sprawiały one mi problem. Jak właśnie, jak mówię, to wyzwanie Toyoty mi tutaj wiele mnie nauczyło. Jak co nieco tutaj brać te zakręty. No i wychodzimy, dobra. Powinienem to wygrać, jeżeli tutaj nic nie zaliczę po drodze. Uhuhu. Zawsze tutaj ten zakręt mi sprawia najwięcej problemów. Oczywiście tym samochodem jeszcze da się tutaj w miarę elegancko, fajnie wejść, a Toyotą, która miała być seryjna chyba, z tego co pamiętam, bez żadnych modyfikacji, było naprawdę ciężko ogarnąć ten zakręt i zawsze zwalniać trzeba było niemal do zera, albo po prostu próbować na ręcznym, co nie zawsze jednak wychodziło i można było stracić przez to kilka cennych sekund, które w późniejszym czasie no niestety owocowały tym, że czas ogólny nie był zbyt, zbyt dobry. No dobra, bierzemy sobie tak. I znów nitro. No tak, czyli chyba miałem 5 wyścigów, 5 prób tutaj. Bo były 4 wyścigi i jeden pościg. Okej, no to dobra, ja się z wami będę żegnał. Oczywiście, jeżeli będę miał znów czas, znów sobie nagramy kilka innych tras, z kilku innych tras, wyścigi. Postaram się kupić samochód klasy E, no i będziemy wtedy próbować klasówek. Okej, dzięki za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy. Do usłyszenia w najbliższym czasie. Na razie.